Peggy eighteen.
Ja właśnie zabiłem typa. Ała, i po plecach dostałem. Do C W R-a.
Ty już nagrywasz, czy nie?
Jeszcze co to.
Czemu?
Wiesz, ja jak T-Volt nie jestem, że odpalam w trakcie. Czekaj, muszę sobie zmienić tę broń na P dziewięćdziesiąt.
A to czekaj, to już się kończy ta mapka, czy dopiero zaczyna?
Co ty? Ta mapa... My mamy mniej punktów, bo, bo, bo mamy mniej.
Okej, to będą wycięte sceny na koniec. <laughs>
Kurde.
Gdzie jest Kichalik? Idę go znaleźć i zabić.
Nie wiem, was jest mniej, a wygrywacie.
Hehe. No to co? He? Ktoś do mnie strzela, ktoś do mnie strzela, gdzie jest? A, zabił mnie. Niedobry pan. Ja tam już nagrywam, bo tam...
Dobra.
Tam spoczku jest tak sobie wziąć wcześniej, jak mogę.
W sumie to ja już też odpaliłem. O, zabiłem typa.
A nie wiem, czy ci dysk na to pozwoli.
A czemu mi miałem dysk nie pozwolić?
Jak ci się miejsce skończy na dysku?
Dlaczego ma mi się skończyć miejsce?
No nie wiem, bo to by się zawsze kończyło, jak nagrywaliśmy.
Nie kończyło mi się miejsce, tylko nie miałem kurde miejsca ogólnie na dysku. W tej chwili mam sto giga wolnego, ponad sto giga.
No. Co żeś zrobił, że masz sto giga?
Jak to co, pousuwałem część pierdół, z których nie korzystałem.
Aha. Ja się zastanawiam, gdzie wy jesteście i mam głupią broń, ale cóż.
Ała, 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 skąd?
He, od dupy strony.
No właśnie nie, bo od przodu.
O lol.
Nie, P dziewięćdziesiąt nie jest stanowczo dla mnie. A w ogóle to siemano ludzie. Ze mną gra dzisiaj Quelux.
Siemaneczko, z tej strony mister Quelux, a bijemy. Ja jeszcze się nie przywitałem w sumie, także zaraz pewnie się przywitam ze swoimi widzami i zacznę odcinek, tak, tak podwójnie będziemy zacinać odcinek.
Gramy w...
<laughs>
Tak, podwójnie, tak. Wow, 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 ta... Ty mendo! Strzelałem do ciebie!
Także dobra, ja, ja już tak zaczynam odcinek, także siemanko, z tej strony Quelux i dzisiaj jest ze mną Kichalik.
No cześć wam.
<laughs> Takie podwójne rozpoczynanie. Widziałem, że też youtuberzy takie coś stosują i jest back. E!
Tak, beka to na pewno jest, tylko kwestia jest takiego typu, żeby jeszcze nie ginąć tak marnie. Dzisiaj znowu jestem przeciwko Queluxowi.
A ja dzisiaj wpadłem y, przed sekundą na Claymora, który postawił sobie mój. Nie wiem, jakim cudem wybuchł ten Claymore, bo to jest mój, z mojej drużyny, więc nie czaję.
Wow, jak się uratowałem, stary. Wlazło, zabiłem jednego typa, podnosił drugiego, skończyła mi się amunicja, zabiłem z krótkiego typa, który mnie chciał ściągnąć z noża, po czym dostałem teraz po plecach od gościa, który mnie zaszedł. Fajnie. Faza. C cztery kusza, nie. W sumie Claymora może wezmę. Może się nadziejesz na mojego Claymora. Ach, tak resp się człowieku na granacie. Super.
No fajnie, ja się prawie zrespiłem na granacie.
Ja się właśnie zrespiłem, tylko mam dziwne wrażenie, że to był granat ode mnie, czy od moich.
Aj. Snajper mnie zdjął nieładnie. No i tak w ogóle sobie pomyśleliśmy, że nagramy odcinek z B F a, bo dawno ani u mnie na kanale, ani u Kichalika chyba B F a nie było i tak.
No nie było. No u mnie to już w ogóle dawno filmów nie było od y, ostatniego vloga informacyjnego, to tak stanąłem w sumie z tymi filmami, miałem siąść i nagrać coś. W sumie to siedziałem i nagrywałem, tylko miał być odcinek w ogóle z Bulionem, z Diablo y, trójki, tylko mi w połowie filmu po renderowaniu y, ucięło dźwięk z gry, czyli komentarz Buliona też.
Uuu.
No i wiesz, i dupa po nagraniu było, bo no, ja mam tendencję do tego, że po wyrenderowaniu zamiast debil sprawdzić najpierw to wyrenderowane coś, to usuwam po prostu oryginał już i sobie zadowolony, kurde, zaczynam, wiesz, bawić się z wyrenderowanym, nie?
To wstawiasz? Aha, no nie, no ja już od razu to wszystko sprawdzam i ogarniam. Bo muszę, bo ja się dużo bardzo bawię z materiałem.
No ja właśnie. No ty to tak, to ja wiem o tym. Kurde, spadki F P S, spadki F P S. Aaa! O. Tak, schowałem się, kurde, w czymś. Miałem trzydzieści, teraz mam dwadzieścia. O, trzydzieści. O, dwadzieścia. Typie wyłaź z domu.
Właśnie przed sekundą zniszczyłem czołg.
O, proszę bardzo.
Bo jeżdżę lekkim opancerzonym.
Mm, dobrze wiedzieć. A nie, mam C cztery, fuck. Kurde.
Tylko tutaj ani przybliżenia nie mam, ani nic i to mnie wkurza troszeczkę.
Nie wiem, ja to się śmieję, jak dzisiaj sobie przy-, przypomnę mój sen, bo śniło mi się, że kurde byłem w B F-ie jako postać, nie?
<laughs>
I kurde kosiłem każdego, nie? Podchodziłem w plecy kosa.
Mi się akurat gry bardzo rzadko śnią, nie wiem czemu, jakoś tak.
No ja właśnie o dziwo, kurde, miałem sen i teraz tak odpaliliśmy B F-a i mi się przypomniało, nie? Ła, ała, nie, ja się stąd...
Eee.
Kurde, zbywam! Ehehe, dobra.
Zepsułem wóz opancerzony.
Ja zepsułem samego siebie.
Zawiesił się. Jakie mam statystyki? dwa dwa, żal.
Ja mam siedem dziesięć.
No bo ja tu nie biegałem, ja tu se łaziłem z...
Nie, ta broń się.
Że tyle zjebać, lol, ale zabiłem kolesia.
Niestety.
Boże, jak ja dawno nie grałem w ogóle w B F A trójeczkę, bo miałem taki fajny błąd, że mi kochany B F cio nie szukał serwerów, jakby w ogóle nie miałbym serwerów.
No, po czym mogłeś w historię lamo wejść.
No właśnie wiem i nie ogarnąłem tego, dopiero Kichalik mi o tym przypomniał.
No.
I, i wyszło. Yy, przecież możesz wejść sobie w historię gier i zobaczyć tam serwery. O, spoko, zapomniałem.
No cóż. Stwierdzam lama, bo Quelux. <laughs>
Aj, zdjęli mnie. Kurde, myślałem, że zdążę przebiec. Szumy ci się z mikrofonu nasilają. <laughs>
Tak, jak nie mówię, znając życie, to jest najgorzej.
No.
U mnie tak jest.
A to jest, to jest też. Yy, widzicie, musimy się złożyć na hajsy i kupić Kichalikowi mikrofon.
<laughs> Ła, ła, nie, kurna!
Nie z mojej ręki, niestety.
Jaki durny nie... Jaki durny niedźwiedź.
<laughs> O, niedźwiedzy są wkurzające, no ale cóż.
Stary, podniósł mnie gość, po czym podniósł mnie na granacie. Dostań człowieku z granata teraz, nie?
Yeah, zabiłem jakiegoś typa z daleka, z tego, z shotguna. Ale z tego, bo mam te pociski takie, zapomniałem jak one się nawet nazywają.
Sabota masz.
Sabota, no i zdjąłem go z daleka, jak snajperą normalnie.
O, mój piesek się odzywa.
<laughs>
Moje pieseło się odzywa.
Tak dziwnie tutaj brzmi to, tak jakby miał podcięte struny głosowe.
Ła, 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 nie, bo on leży i po prostu mu ugniata, nie?
<laughs> Tłumacz się, tłumacz.
Bo on tak... Nie, bo on tak ma, że wiesz, że jak leży, to, to mu właśnie tak się ugniatają.
To jest normal czy hardcore?
To jest hard.
Kurde, to tu nie można. No jaki głupi czołg, no.
Och ty w pieruna, jak mnie kolej zdjął. Nie można przez swoich strzelać, nie. <laughs> Ja wiem, że ty, to leży w twojej naturze, ale nie. Ja na ten, ja na B F trójce normalnie nie uważam. Ciężko mi się na normala gra.
Zabiłem jakiegoś typa, lol. Tak nie umiałem do niego strzelać, chyba cały magazynek, który miałem, władowałem w jednego typa, bo nie mogłem w niego trafić.
Ja jakiegoś typa trzy kropki zabiłem, po czym zginąłem od lawa.
A. A w ogóle, co tam u ciebie ostatnio słychać?
Ostatnio, ostatnio ogarniałem Game Credsa.
No właśnie ogarnialiśmy Game Credsa, ale nadal nie wiemy, jak puszczać reklamy.
No, Quelux tam napisał, podziałał swoimi znajomościami, napisał do Soshiba. Się go zapytał po prostu, czekamy na odpowiedź, może, może udzieli.
No. A właśnie, jeszcze nie, jeśli nie wiecie, nie słyszeliście o projekcie Zjednoczeni, także zapraszamy na projekt Zjednoczeni. Nie wiem, może będzie to u Kichalika pod filmem.
Tak jest. Bardzo możliwe. Dam link do ten, do filmu, tak.
No, do grupy facebookowej.
I do filmu, i do, do twojego filmu, i do grupy na Facebooku.
A w ogóle, no, o co chodzi w grupie? No to chodzi głównie o to, że, no widzicie, tak jak my nagrywamy razem ze sobą, to i wy możecie nagrywać ze sobą. Szukajcie bardzo podobnych osób do siebie i nagrywajcie razem z nimi.
Tak, tak samo porąbanych, nie?
Ta.
<laughs>
O, zabili mnie. Hmm.
To dobrze.
Nie. O, Kichalik, jesteś na dwunastym miejscu.
Tak.
Ha, ja na jedenastym. <laughs>
Ja, bo ja cały czas chcę, kurde, klikać kontrol do kładzenia się zamiast Z.
Ja nie wiem, jakie ja mam tu bronie, to jest teraz takie dzikie, bo on mi wszystko tu pozmieniał. I nie wiem, co tu się dzieje po prostu w broniach.
Typie, nie przechodź, kurde, jak ja nie lubię, jak typor mi przełazi mój... No super, no mój mnie zabił. Kurna, nie, nie wierzę w typa, no dosłownie nie wierzę.
Dobra, mam nową snajperę, sobie wziąłem.
S W czy...
A wiesz co, nawet już nie wiem, jak ona się nazywa. Teraz ci nie powiem, bo nie mam jak.
Ale nie, S W D to było na początku jakoś.
Jak zginę. No ja mam taką szybkostrzelną, bardzo fajną.
S K S?
Nie wiem, tam ma kilka jakichś tam napisów.
Albo Q B coś tam, bo też jest taka półautomatyczna. Q B ten...
Mo- możliwe, taka już tych, z tych lepszych, takich półautomatycznych.
Mhm. Tylko początek, tylko początek jest dość paskudny. Nie wiem, u mnie coś chyba pisze na Skype'ie. Mi się wydaje przynajmniej. Coś mi tam plumnęło.
Tak?
Chyba.
No, u mnie nie. Na pewno nie, bo byś nie słyszał, bo mam na słuchawkach. <laughs>
Wiem, wiem, to nie u mnie.
No, także dzisiaj sobie zagramy w B F, a możliwe, że w coś jeszcze pogramy. Może w końcu w tego Saints Row'a zagramy.
O, może w końcu, no, bo w końcu może coś się nagra z tego Saints Row'a. Ja trójkę jeszcze mam. Tam...
Chociaż nie wiem, jak to wyjdzie, szczerze powiem, bo jak mi zablokowali te rzeczy na YouTubie, no to ja nie wiem, czy mi to w ogóle wejdzie na YouTube'a.
Kurde. Ale wiesz co, oni zaczęli to sprawdzać wszystko w momencie tych zmian, które oni wprowadzają od stycznia.
No właśnie. Tak, ale to nie będzie tak, że dla gameplayerów nie będzie w ogóle gameplayów, ani że nie będzie można zarabiać.
Ja wiem, ja wiem o tym, ja widziałem wyjaśnienie i u Soła, i u T-Volta, i u reszty.
Będzie można zarabiać na gameplayach. Znaczy ja i tak to już wiedziałem od jakiegoś czasu, że na pewno nie będzie takiego czegoś, że nie będzie w ogóle można na gameplayach zarabiać. Będzie można, tylko niektórzy autorzy po prostu nie będą zezwalać na zarabianie i tamte materiały z tych gier będą po prostu nie zarabiały, a te co się zgodzą autorzy na zarabianie, no to każdy będzie sobie zarabiał.
Tak. Tak, tak.
Więc myślę, że na pewno Minecraft będzie, na pewno B F będzie.
Na pewno, wiesz co?
Ubisoft potrafi jakoś dogodzić graczom i...
Nie wiem, Activision mnie trochę, Activision mnie trochę dobił po Call of Duty.
Eja, ja, ja.
Bo na przykład, tak jak ja mam serię na kodzie, kurna, pierwszy odcinek bez intra, nie?
A, zdjąłem.
Nic. Nie zatwierdzili mi. W ogóle nie chcieli przyjąć.
Nie wiem, zobaczymy. Ale w ten, tak samo i Saints Row, przecież ja tam nie mam intra, nie? I kurna, do pierwszego odcinka mi się przychrzanili o ten, o to, że tam jest klip, w którym wrzucają, wiesz...
No wiem, no bo to wrzuca właściciel gry, tak właśnie. Ja tak samo miałem z Tomb Raiderem, ale to już Tomb Raider był po tych prawach autorskich, więc no i tak nie mogłem dłuższych filmów z nowych serii wrzucać.
Te... No.
No ale też tam pisało, że jest roszczenie o prawa autorskie, więc no na Tomb Raiderze jeszcze by nie było, więc no na dzień dobry coś tam jest w filmie, który właśnie to blokuje.
<clears throat>
A ja tak myślę właśnie, bo raz na jakiś czas w Tomb Raiderze, tym najnowszym, pojawia się znaczek T R, czyli Tomb Raider właśnie, w prawym dolnym rogu.
Mhm. No, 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 no jest.
I właśnie to myślę, że to właśnie cholera jasna, wiesz, bierze pod prawa autorskie, no.
Mm, działa w ten sposób, nie? Że jako ten, no, bardzo możliwe, wiesz. W ogóle to wy wygrywacie, było was mniej, zrobiło się was kurna więcej. Nie, tyle samo was jest.
Tyle samo, o.
No to, ale było was mniej, żeście wygrywali, to nie fair. <laughs>
Właśnie dwóch zabiłem. Byłem u was na spawnie i dwóch, no.
A ja ciebie.
A ja tam dwóch zabiłem, kurde.
Wiem, właśnie widziałem, że kurde tam...
Ze snajperą <laughs> i z pistoletem. <laughs>
Wow, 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 co, co mi wali po plecach, no what the fuck.
Snajpera, he, he, he.
Tam coś kurde do mnie.
Teraz sobie wezmę dwanaście ka Saigę.
Mado.
Lubię Saigę, fajna broń.
Sega jest fajna, ale bardziej mi pasuje na kanały.
No to tak, ale na tej mapie też nie jest źle, jak są właśnie w takich wąskich uliczkach.
A tak, na wąskie uliczki tak.
To, to jest wyborna broń. <laughs>
No, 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 tu się akurat zgodzę, wiesz co? To jest prawda.
Kurczę, miałem też jakiś poruszyć temat, ale zapomniałem, o czym to miałem mówić. Zawsze to, kurczę, chyba jednak trzeba sobie karteczkę przygotować i już wiedzieć.
Tak, przykleić na czoło najlepiej.
Tak, na, na monitor.
To w sumie w miejscu czoła.
<laughs> Tak, nic nie, grasz i nic nie widzisz, bo czytasz z karteczki, nie?
Tak. O, to tu miałem wziąć. Kurde, zabili mnie. No nie. Ale to jest, powiem ci, fakt. Pamiętasz, co masz powiedzieć, nie? I w pewnym momencie, o kurde, zapomniałem. Jak się nie zapiszę, to się połowy rzeczy zapomni.
Kurde, jaki kamper, stalker walony. <laughs>
Ała, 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 leżeć.
Kain, Kyle.
Ej.
Kanl, czy jak to tam się czyta, już nie wiem, lol. Kanl chyba. Kanl. Ktoś mnie... Nie. Nie podnieśli mnie.
Kanl. No kanl.
Kto wygra? Kto wygra? My wygramy.
Wy wygracie, bo macie więcej, kurde, tiketów, no.
He, he, he.
My wam tu C przejmujemy, ale
Bo zlamiliście. A ja właśnie idę na C, nie wiem, czy sobie dacie radę. Ale tu kogoś zwłoki spłynęły po schodach.
tu jest na schodach powiadasz.
No po schodach właśnie. Miałem bekę z tego.
Gdzie ty możesz być, jak ty mówisz o schodach?
Cholera. Czy wiesz co, ja biegam przy głównym placu takim.
Właśnie wiem. Chyba wiem, gdzie żeś poleciał. To jest w ogóle zwykły ten podbój, nieduży, bo na dużym jeszcze by były punkty E i bodajże F.
No aha, no faktycznie, no no.
To jest tylko ten, znaczy D jeszcze by było, E. E by było tutaj.
A wezmę se M czterysta szesnaście, a co mi tam, o Boże, jaki gówniany celownik.
No Boże, tutaj jedzie jakiś kurde wóz.
Oto nasz.
No nie, nie kurna nasz. Miałem go oznaczyć, ale przecież to jest hardcore, tutaj się nie oznacza.
Hy.
Tutaj się nie da tagować.
Naprawdę. Aż tak muszę lamić, że mam osiem na dziesięć. Wiem, po długiej przerwie od B F A, ale...
Ja mam trzynaście siedemnaście.
<laughs>
Ty miałeś długą przerwę od B F A. Co ja miałem powiedzieć, jak kurde się mordowałem z odpaleniem B F A, gdzie miałem sterowniki nie te.
No bardzo długo. No, ja od bety nie grałem, czwóreczki.
A, od czwóreczki, no to widzisz. Tobie w ogóle... I tak jestem w szoku, że u mnie laptop pociągnął tą czwóreczkę. Szczerze mówiąc, bo kurde, nie sądziłem, że laptop może mi wytrzymać i pociągnąć to. A tu niespodzianka.
No. Niespodzianki zawsze miłe. He.
Tak, na najniższych, bo na najniższych z wyłączonym wszystkim, ale, ale chodził.
A nagrywałeś jakiś tam odcinek, czy nic?
To jest, tak, ja bym nagrał odcinek z B F A cztery, kurde, przy tym laptopie. Ja ledwo wyciągałem trzydzieści klatek, a o czym my mówimy, kurde, tutaj z nagrywaniem, stary. Ja miałem przy włączonym nagrywaniu dziesięć. Stałe dziesięć. Człowiek, o czym my tu mówimy?
No nie wiem w sumie.
No chłopie.
Aj, jak mnie zdjęli. Boom headshot, motherfucker.
Tak.
Zajobali mi składaka.
Myślałem, że ucięli ci ptaka.
E, też może. Która już godzina jest?
Nie.
dwunasta piętnaście, spoko.
Ja dokończymy tą rundkę pewnie, bo już zostało nam...
A to... Nie będzie, nie będzie ci się chciało kolejnej nagrywać, czy co?
Kurde!
Czy ci wystarczy taki odcineczek?
Nie wiem, tylko na dzisiaj mi będzie starczyło szesnaście minut nagrania. Plus ten.
No w sumie spoczko, bo ja też bym postarał się jeszcze dzisiaj to wyrenderować przed wyjściem do szkoły, a co mam na trzynastej dwadzieścia muszę wyjść, więc nie wiem, czy się wyrobię.
Tak.
Jest dwunasta piętnaście. Więc tak...
Do trzynasta. No może i się wyrobisz, no. Tobie i tak się szybciej renderuje niż mnie.
No, będę na H D renderował, bo nie ma Full H D sensu robić.
No nie, no to jest bez...
Chociaż nagrywam na Full H D.
No jeszcze lepiej, kurde.
No jaki kamper, to on gdzieś tu musi siedzieć, walony, już mnie trzeci raz zabił.
Ale słuchaj, jeżeli ty nagrywasz Full H D, a renderujesz do H D, to wiesz, że ty tracisz na jakości.
Nie tracę.
Tracisz.
Mam za duży bitrate.
Kurna!
No i dostałem niedźwiadka, no.
Nie, ja dostałem z Claymora. Hadas podstawił ten Claymora. No.
Ej, jak ja tego nie lubię.
Zapominam, że ja mam Claymory.
Szybciej, odnów się. Dobra, brawo.
Hmm.
Kurczę, szkoda, że tak B F trzy powoli wypada z gry.
Dlaczego wypada? Nie, powiem ci, że co...
No coraz mniej ludzi gra.
E, tam. Powiem ci tak, wróci hype na B F A trzy. Ja na przykład byłem w szoku, słuchaj, że mimo B F A trójki tyle ludzi gra jeszcze w Bad Company dwa. Tutaj kupiłem Bad Company dwa, mówię, kurde, nie wiem, czy ktoś jeszcze będzie grał w to, nie? A tu... O kurde, faktycznie grają, nie?
No możliwe w sumie. Nigdy nic nie wiadomo, co się stanie, co się wydarzy.
O. Czy wiesz, no B F jednak ja wiem, że grają ludzie też w B F A dwójkę zwykłego, gdzie faktycznie, kurde, cisną w to.
Boże, jak ja lamię, nawet chcę przebiec i nie mogę, bo mnie zabijają. Co to się ma dziać, po prostu.
Nie wiem, ja trzynaście, dziewiętnaście.
Eee.
I w ogóle nie widzę wrogów. The fuck.
Lol.
E, słyszałem twoje kliknięcia.
Hehe, brawo.
Kurde, no.
Dobra, Niktona jakiegoś zabiłem.
Ty, a w ogóle widziałeś, że ma wyjść kolejna gierka podobna do Diablo trzy? W ogóle do Diablo.
No słyszałem coś tam.
Słuchaj, jak ja to zobaczyłem, w ogóle dziwi mnie, bo y, wcześniej od momentu wydania Diablo dwa aż y, do Diablo trzy, no była przerwa i to dość duża, nie?
Mhm.
Słuchaj, nie
No z ile? Z, no z dobre pięć, więcej. To nie było około dziesięciu lat?
więcej było.
Przyda- przypadkiem?
Coś, koło, coś chyba koło tego, nawet nie wiem, musiałbym na pudełko zobaczyć od Diablo dwójki.
No właśnie. E? A co, masz oryginalną trójeczkę?
Trójkę mam oryginalną, dwu...
Znaczy oryginalną, yy, pudełkową.
pudełkową mam.
E. Chciało się mu kupić.
Ja lubię pudełka, wiesz, jak położę sobie na tym, na półeczce, to fajnie wygląda, nie? Ale nie, musiałbym zobaczyć, w którym roku była dwójka, bo ja pudełko od dwójki też mam.
Aha, masz?
Mam. Ja miałem w ogóle płyty też od dwójki, tylko mi e, pożyczyłem i wsiąkły. Rozumiesz? Dosłownie mi dwie płyty szlak trafiło. Pudełko, a tu co jest?
Coś wam podpieprzam, ale nie wiem, po co jest ten sens podpieprzania tego B, ale dobra.
Ała, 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 ała.
Ej, wszystkie punkty wam nagle podwalają nasi.
Właśnie widzę i we mnie coś w ogóle waliło, nie? Po plecach. Ała! To we mnie tam... Ty kurna, co jest grane? Wyście się wy... No nie.
<laughs>
Ja tu szukam przeciwników, latam po mapie, nic, kompletnie w pewnym momencie, kurde, boom! Zaczynacie przejmować. No.
Od tyłu dostałeś. Bo na, na plecy do...
Tak, tak. Ty, przegrywaliście!
Ale faza.
Lol. No właśnie się zdziwiłem teraz.
Ale numer. Musimy utrzymać, kurde, ten. Musimy wam poprzejmować i wygramy to jeszcze.
Nie wygracie, szybciej was zabijemy.
Yy, nie, musimy to wygrać. Goddammit.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć.
Damy radę, dwa, damy radę, damy radę. Eee, przejmujcie to, no. Tam jeszcze wóz w dupę kopany. Nie chcę. C przejmuj.
Kurwa, sam się zabiłem.
Dobra, zabiłem typa.
Nie.
Tak, C obroniłem.
Zaraz tam wpadnę.
Dobrze. Broniłem C, tutaj jeszcze typa widziałem. No skacz tu, no. Skikusiaj.
czternaście, dwadzieścia i tak wygramy. Pasjonująca walka. Kto wygra, Kichalik czy my?
Dobra, zabiłem kolejnego typa.
O ty, to nie.
Odblokowałem holograficzny.
siedem, dwadzieścia, już niestety nie wygracie.
Tak, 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 uda się, uda się, uda się, uda się, kurde, uda się, musimy to wygrać. Musimy to wygrać, ciśniemy panowie, ciśniemy.
No jakie ma... Fuck, wy wygraliście, lol.
Tak, jest!
What the fuck?
Uuu! Ale stary, <laughs> jakim fuksem. Zobacz, jaką wyście mieli przewagę.
Ale miałem staty beznadziejne. trzynaście na dziewiętnaście. piętnaście na dwadzieścia ty miałeś.
A. No miałem. Ale kurna, zobacz jakim fuksem, nie?
<laughs> Ciekawe, ilominutowy ten odcinek jest.
dwadzieścia jeden minut mam.
Dobra, to kto zakańcza?
Możesz ty jak chcesz.
Także dziękujemy wam bardzo serdecznie za odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli będziecie chcieli więcej, standardowo zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli jesteście nowi na naszym kanale. Także dzięki i do zobaczenia.
Na razie, trzymajcie się.
Peggy eighteen.